Aby sprawdzić, czy zamknięte drzwi wewnętrzne mogą powodować niepoprawne działanie wentylacji, przeanalizowałem katalogi najpopularniejszych producentów drzwi w naszej ofercie. I oto wyniki dotyczące standardowych szczelin pod drzwiami. Marka DRE w drzwiach przylgowych, bezprzylgowych i ukrytych stosuje szczelinę pod drzwiami o wysokości 8 mm prześwitu. W marce Erkado drzwi przylgowe i bezprzylgowe mają 9 mm wysokości prześwitu, a drzwi ukryte 7 mm. W marce Porta i Polskone drzwi przylgowe, bezprzylgowe i ukryte mają 10 mm wysokości prześwitu. Każdy z wymienionych producentów dopuszcza tolerancję wymiarową plus minus 3 mm. Mnożąc wysokość prześwitu pod drzwiami z szerokością świata przejścia, która najczęściej wynosi 80 cm, otrzymujemy powierzchnię otworu pod drzwiami. I tak w marce DRE będzie to wynik 64 cm2. W drzwiach Erkado ukrytych będzie to 56 cm2, w pozostałych drzwiach marki Erkado jest to 72 cm2, a w marce Porta i Polskone będzie to 80 cm2. Czy powyższe prześwity umożliwiają poprawne działanie wentylacji? Informacji na ten temat poszukamy w trzech źródłach. W prawie budowlanym, w warunkach technicznych w dziale trzecim i w czwartym, w polskiej normie dotyczącej wentylacji w budynkach mieszkalnych oraz w normie europejskiej dotyczącej jakości powietrza wewnętrznego.